Dzień dobry moi drodzy, witam w sobotnim vlogu. Fajny tydzień niemalże za nami. Fajna też sobota, za mną przynajmniej. Daj znać, jak tam Twój dzisiejszy dzień w komentarzu. Za mną pierwszy trening taki typowy, wiesz, typowy w tym tygodniu. Zwykle mam 3 treningi w tygodniu, ale ten tydzień jakiś taki był dla mnie troszeczkę gorszy pod tym względem, tak bym powiedziała. Czasem się tak zdarza. Jak mam takie dziwne dni, to zastępuję taki trening spacerem i sama się zastanawiam przed sobą, jak traktować właśnie takie spacery dłuższe, którymi zastępuję trening, ponieważ jak wiesz, przenoszę się troszeczkę do Notion, przenoszę też do Notion, taka aplikacja do zarządzania zadaniami, jeśli nie wiesz. Przenoszę też właśnie moje podsumowanie tygodnia, w którym uwzględniam, ile treningów miałam w danym tygodniu i zastanawiam się, jak traktować te spacery. Bo wydaje mi się, że powinny być jednak w troszeczkę innej kategorii, że nie powinnam, nawet jeśli są dłuższe, traktować ich jako trening. Ale to jest, słuchaj, jeszcze do przemyślenia. Mojego działania z Notion ciąg dalszy oczywiście jak najbardziej. Rozkminiam sobie, w jaki sposób nagrać Tobie filmy o tym, jak w tym momencie korzystam z Evernote i z Todoista, czyli aplikacji, które nadal są ze mną, z których nadal korzystam i nie przeniosłam jeszcze tych wszystkich rzeczy do Notion. To jest jak najbardziej proces i chciałabym Tobie też ten proces po prostu pokazywać, więc muszę przemyśleć, w jaki sposób Tobie to pokazać. W tym tygodniu jeszcze oczywiście był live z Basią. Daj znać, czy byłeś, czy byłaś i jak Ci się podobało. Mi się podobało bardzo i przekonuję się, że takie live'y z kimś są troszeczkę łatwiejsze energetycznie. <laughs> Powiem szczerze, ponieważ mam porównanie z live'ami, które prowadziłam samodzielnie i jest to bardzo duża różnica. Naprawdę. Dużo łatwiej się prowadzi takiego live'a i mam wrażenie, że też dynamika samego spotkania jest zupełnie inna, ponieważ wymiana myśli następuje płynniej. A kiedy robi się live samodzielnie, no to wiadomo, że prowadzi się zwykle troszeczkę monolog. Nawet jeśli odpowiadasz mi w komentarzu, no to trochę ta komunikacja po prostu zajmuje i nadal ciężar jakby całego spotkania jest po mojej stronie i dynamika też jest po mojej stronie. Przyznam szczerze, że zaskoczyła mnie liczba osób, które się pojawiły na tym live'ie. Zdecydowanie chyba osiągnęłam razem z Basią rekord. Nie było tyle osób, co właśnie na tym naszym wtorkowym live'ie do tej pory na żadnym moim spotkaniu, także bardzo się cieszę. <laughs> To jest takie naprawdę budujące w pewien sposób, bo jakby nie było, robimy to też po to, żeby wnieść coś wartościowego do ludzi, wnieść coś wartościowego do ludzi, dać ludziom coś wartościowego, tak?
Ja bardzo lubię pić kawę sobie po południu i słuchać sobie po prostu w tle jakichś ciekawych live'ów, ludzi, którzy o czymś ciekawym mówią i skłaniają mnie do refleksji. Jeśli kojarzysz potocznie nazywany test Gallupa, często się podobno na tym <laughs> live'ie do tego testu Gallupa odwoływałam, a nie pokusiłam się o to, <laughs> żeby powiedzieć chociaż jedno zdanie o nim, więc pozwolę sobie tutaj nadrobić. To jest taki test, jego oryginalna nazwa jest tam trochę inna, tam z angielskiego test mocnych stron chyba. Chyba, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie jest to test, który zawiera bardzo dużo pytań, chyba 170. Podobne stwierdzenia zawiera ten test i tam się zaznacza bliżej którego, do którego z danych stwierdzeń, z danej kombinacji, z danej pary jest Ci bliżej. I wynik tego testu to jest uszeregowane w kolejności od najbardziej dominującego u Ciebie do najmniej dominującego 34 chyba, albo 6, chyba 4. 34 tak zwane talenty, czyli mocne strony. I są różne wersje tego testu, można wykupić sobie, bo to jest płatny test, dostęp do 5 kluczowych i ja tak zrobiłam, chociaż chcę jeszcze kupić sobie rozszerzenie, żeby zobaczyć, jak pozostała reszta u mnie wygląda. I ja dość wysoko mam, czyli mam w tej pierwszej piątce talent intelekt, <laughs> dlatego tak bardzo lubię rozkminiać różne rzeczy i dzielę się też tymi rozkminami, czy to we vlogach, czy w moich artykułach w kontekście produktywności. Te rozkminy, słuchaj, bardzo dobrze się <laughs> sprawdzają, powiem szczerze. I przynajmniej ja tak chcę wierzyć, że jestem w stanie tymi swoimi rozkminami, tym dzieleniem się, skłonić też innych do własnych przemyśleń. Bo jakby nie było, ja ciągle jestem w jakimś procesie i sporo myślę na różne tematy, o produktywności zwłaszcza, gdzieś tam po godzinach. Więc chcę wierzyć, że moje przemyślenia i moje doświadczenia na ten temat kogoś też są w stanie do tej refleksji skłonić i po prostu do zmiany też przekonać, zainspirować w jakiś sposób. Wydaje mi się to całkiem sensowne i całkiem wartościowe. I właśnie w kontekście tych rozkmin mój intelekt się mocno wybija, właśnie ten talent, ta mocna strona. Osoby z tym talentem lubią sobie myśleć, analizować, tak niektórzy by powiedzieli filozofować. I nie mam z tym w sumie żadnego problemu, jak najbardziej lubię filozofować, daje mi to satysfakcję i mam w sobie takie przekonanie, że jest elementem, który gdzieś tam przybliża mnie do zmiany i do wykonywania kolejnych kroków, takich wiesz, czy to zawodowych, czy prywatnych, jest takim elementem dla mnie istotnym w rozwoju. Poza wtorkowym live'em oczywiście poprawianie e-booka. Tak jak mówiłam, już mam nadzieję, że jestem po prostu na finiszu tego projektu i w końcu będziesz mogła się zainteresować tą ofertą, którą wkrótce wypuszczę. Oczywiście osoby zapisane do newslettera będą miały przez jakiś czas najniższą ofertę w ogóle ever. <laughs> Tak jak zapowiadałam, będzie to oczywiście oferta ograniczona czasowo i później e-book też będzie dostępny oczywiście do zakupu, tylko w innej już cenie. Jaki e-book? Jeśli oglądasz pierwszy raz, to e-book na temat pracy w skupieniu, takich mojej metody opartej na 5 krokach, które pozwalają doprowadzać sprawę do końca i też odbudowywać w sobie poczucie sprawczości. E-book nazywa się Skup się i zrób to wreszcie do końca. Czyli moje 5 kroków, które w końcu pozwolą Ci doprowadzić sprawę do końca i odzyskać sprawczość. Powołuję się tam też na pewne badania naukowe i efekty psychologiczne. Jest to 5 kroków, które ja stosuję naprawdę od dłuższego czasu. Nie będzie też dla Ciebie zaskoczeniem, jeśli powiem Ci, że pisząc ten e-book również na nich bazowałam. Oczywiście myślę, że to jest jedna z lepszych rekomendacji tej książki, jaką mogę Ci dać. I sprawdziły się naprawdę, naprawdę dobrze, bo naprawdę sprawnie, sprawnie mi szła praca nad tym e-bookiem. Później, jeśli chodzi już o techniczne rzeczy związane w ogóle ze sprzedażą i ogarnięciem tego, jak to <laughs> wystawić w ogóle na sprzedaż, to już troszeczkę gorzej, ale jest to też temat, którym ja się, przyznam szczerze, nie lubię zajmować na blogu. Zdecydowanie bardziej wolę tworzyć dla Ciebie treści, czy to na bloga, czy to na social media, czy to nawet tutaj na YouTube'a, mimo już jestem całkiem początkującą tutaj osobą w tym zakresie, to zdecydowanie wolę to tworzenie niż zajmowanie się stroną techniczną. Mimo iż programuję na co dzień i mogłoby się wydawać, że to takie właściwie oczywiste. Dwie zupełnie różne działki. Zawodowo poruszam się w zupełnie innym obszarze. Tak po prostu. I właśnie a propos tego zawodowego obszaru. Jeśli oglądasz moje vlogi, to na pewno kojarzysz, że wspominałam, że na Instagramie jest taka inicjatywa zapoczątkowana przez Andrzeja i przez Andriana, przepraszam, Piętkę i Krzysztofa Jężycę. Takie wyzwanie dla ludzi ze świata IT, powiedzmy, w którym dzielimy się w ramach 30 Instastory jakimiś swoimi przemyśleniami, doświadczeniami związanymi właśnie z branżą IT. I ja w tym wyzwaniu biorę udział i jestem już za połową zdecydowanie. Bardzo fajne wyzwanie i kiedyś jeszcze o nim tutaj więcej troszeczkę opowiem. Ale dzisiaj nagrałam właśnie po małej przerwie kolejne Instastory i pomyślałam, że moimi przemyśleniami, jak to osoba z talentem <laughs> intelekt, podzielę się z Tobą też tutaj. Jakiś czas temu Ola Kunysz nagrała takie Instastory, w którym mówiła o matematyce. Matematyce w tym kontekście, że kiedy wiedzę się dzieli z innymi, się dzieli swoją wiedzą z innymi, to ona tak naprawdę się mnoży. Tak powiedziała Ola Kunysz. I ja bym chciała się właśnie do takiej matematyki odnieść, ale takiej matematyki już typowej. Jak myślisz, czy programiście jest potrzebna matematyka w pracy? Oczywiście najlepszą odpowiedzią będzie to zależy. To zależy, czym się tenże programista, słuchaj, zajmuje. Generalnie powiedziałabym, że stosunkowo mało, ale jeśli to, co oprogramowujesz, wymaga od Ciebie faktycznie znajomości jakiejś matematyki na zaawansowanym poziomie, no to cóż, samo przez się to rozumie, że Ty tej matematyki będziesz potrzebować. Natomiast w momencie, kiedy na przykład tworzysz jakieś zwykłe aplikacje internetowe, nie wiem, sklep to jest zły przykład, ale jakieś aplikacje na przykład webowe, tak? I powiedziałam, że w większości przypadków jednak my tej matematyki super nie potrzebujemy. W sensie, wiecie, całek, jakiegoś takiego dziwnego liczenia. Jest sporo bibliotek od <laughs> takich rzeczy, jeśli już są potrzebne. Natomiast to, co jest potrzebne, to logiczne myślenie i umiejętność znajdowania rozwiązań, umiejętność wyobrażenia sobie procesu i poszczególnych kroków, które doprowadzą do rozwiązania. I nie będę ukrywać, że matematyka od wczesnych lat gdzieś tam, no dziecięcych jakby nie było, tak? W szkole gdzieś wcześniej zaczynamy tę matematykę, tej matematyki się uczyć, to nie będę ukrywać, że ta matematyka rozwija umiejętność rozwiązywania tych problemów od początku, wiecie, do końca. Więc pod tym kątem tak, rozwija. Ale czy będziesz liczyć całki? No, <laughs> prawdopodobnie nie. Mi matematyka, powiem szczerze, przydała się jeden raz w życiu w kontekście programowania, tak wiecie, typowo. Kiedy jeszcze tworzyłam aplikacje oparte o rozszerzoną rzeczywistość, to wtedy faktycznie miałam takie sytuacje, gdzie Potrzebna mi była umiejętność wyobrażenia sobie przestrzennego pewnych tam zjawisk, <laughs> nazwijmy to w ten sposób, ponieważ, tak jak Ci mówiłam w jednym z początkowych Dev Story, w rozszerzonej rzeczywistości chodzi o to, że się ten obiekt nierzeczywisty umieszcza względem jakiegoś rzeczywistego punktu odniesienia i czasami zdarza się tak, że trzeba te współrzędne przeliczać, żeby się ten obiekt właściwie wyświetlał. Albo trzeba odpowiednio zaprogramować funkcję drag and drop. I wtedy pracujemy na wektorach, mamy środowisko trójwymiarowe, czyli mamy oś X, Y, Z i te przesunięcia trzeba przeliczać. Trzeba przeliczać z poziomu kodu, więc jakby Ty musisz te operacje już wtedy rozumieć i wykonywać. Więc to jest właśnie to w kontekście matematyki. A tak poza tym to niezbyt, moim zdaniem. Potencjalnie więcej tej matematyki Ci się przyda, jeśli tworzysz coś na tak zwanym backendzie, czyli na tej warstwie, której nie widać dla użytkownika gołym okiem. Jeśli tam są jakieś funkcje, które faktycznie będą wymagały jakichś matematycznych obliczeń, to wtedy tak. A im bliżej jesteś frontendu, to może frontendowcy mnie poprawią, jak najbardziej możecie poprawić moje wyobrażenie na temat frontendu, ponieważ ja jestem gdzieś tam od podstaw tak naprawdę backendowcem, teraz przesuwającym się w kierunku full stacka, więc ja nie zaczynałam typowo od frontendu, tak? Więc możecie mnie poprawić. Mam wrażenie, że im bliżej jesteśmy tej warstwy wizualnej, tym trochę inne kompetencje tutaj są nam silnie potrzebne. Nadal umiejętność logicznego myślenia, rozwiązywania problemów od punktu A do punktu wyjścia, do punktu B jest nam tutaj przydatna zdecydowanie. Tak, zaprojektowanie jakiegoś widoku, w sensie stworzenie go po stronie frontendowej, to też jest rozwiązanie jakiegoś problemu. Masz punkt wyjścia, w którym nie masz nic albo masz bardzo mało i masz efekt końcowy, do którego musisz dojść. W związku z czym musisz umieć wyobrazić sobie ten proces i stworzyć kroki, które po kolei Cię do tego procesu doprowadzą. Widzę, że czasami ta matematyka się tak silnie przewija w jakichś wątkach związanych właśnie ze zmianą pracy. I ja to rozumiem, bo ja nigdy nie miałam jakichś wielkich problemów z matematyką, ale też super, super wybitna nie byłam. Po prostu sobie dobrze, całkiem dobrze w mojej ocenie radziłam, ale widziałam, że U moich znajomych czasami ta matematyka, mówię tutaj o szkole podstawowej, gdzieś tam gimnazjum, potrafiła być przedmiotem wymagającym. I z jednej strony to są jakieś tam predyspozycje, a z drugiej strony to jest pewnie też podejście gdzieś tam nauczyciela i to, w jaki sposób nauczyciel przekazuje nam wiedzę. I mam wrażenie, że im fajniej to robi, tym większe prawdopodobieństwo, że później w dorosłym życiu będą nasze skojarzenia z tym przedmiotem dobre. Zwłaszcza jeśli na początku przysparzał troszeczkę, powiedzmy, trudności. Tutaj przychodzi mi do głowy chociażby matematyka, nie matematyka, historia lub geografia w moim przypadku. Absolutnie nie widzę się nigdy, absolutnie <laughs> nigdy w roli matematyka. Co ja mam z tą matematyką? No mówię o matematyce, więc ciągle ta matematyka. Absolutnie nie widzę się w roli historyka czy geografa, mimo iż absolutnie nie narzekam na moich nauczycieli z historii i geografii w szkole. Absolutnie. Natomiast być może faktycznie jest tak, że jakieś nasze predyspozycje i potem to, jak bardzo się <laughs> męczymy lub się nie męczymy z danym przedmiotem w szkole, determinuje nasze podejście już w dorosłym życiu do tego właśnie obszaru. I jeśli jesteś taką osobą, która na przykład myśli o zmianie branży i faktycznie wcześniej byłaś, czy jesteś humanistką, humanistą, to może być Ci trudno gdzieś tam to przekonanie na przykład przekuć w coś dla Ciebie pozytywnego, bo być może zawsze po prostu to przekonanie w Tobie tkwiło i że od tej matematyki jesteś troszeczkę z dala. Tak też mogło być. I no wiadomo, informatyka kojarzy się z czymś ścisłym, prawda? I faktycznie jest takim ścisłym obszarem nauki, jeśli możemy to tak nazwać. Możemy tak nazwać, jak najbardziej. To może być jakiś taki hamulec wewnętrzny, a tymczasem w informatyce jest naprawdę tyle ścieżek do wyboru, że jeśli faktycznie matematyka miałaby być czymś, co jest Ci potrzebne w pracy, to gwarantuję Ci, że jest naprawdę tyle innych opcji niezwiązanych ściśle z obliczeniami matematycznymi, gdzie spokojnie w świecie IT jesteś w stanie się odnaleźć. I to jest moje przekonanie takie ogólne dotyczące tego tematu matematyka a świat IT. Tak, takie mam właśnie tutaj przemyślenia. Że naprawdę ludzie z różnymi predyspozycjami lub poziomem wiedzy na różnym poziomie, wiecie, wiedzą na różnym poziomie, są w stanie się odnaleźć. Ale niezbędna moim zdaniem będzie faktycznie ta logika, umiejętność rozwiązywania problemów, wyobrażenia sobie procesu, który ma nas do tego rozwiązania doprowadzić.